Mamy tu chłopaków, grają sobie. Co robimy o pierwszej dwadzieścia dwa w sobotę? Nie, kurwa, jaką sobotę? To jest wtorek i leci już na nich Sazak, ajajaj, miała być strzelanina. Mamy na razie nieźle, niezłe tankowanie. Mimi typ sobie lata. Ciekawie to wygląda. Moim zdaniem fajnie, że też testują takie mm, postki. E, można bardzo ciekawe team, team compy sobie skleić na takich właśnie e, scrimach e, for fun, e, jak rankedy maczakowe, scrimy maczakowe, przepraszam. Sazak ładnie leci, no i kurczę kroi, kroi, no i nie, za blisko był, ciągle te melodyjki nie mogły go trafić. No i póki co przegrywają siedem do pięciu. Shimi jest oznaczony, także też ma trochę torby na ten moment, ale Zef ładnie wyłapał swoją okazję. No i wygrywają tym jednym gemem, aczkolwiek gwiazdka niebieska jest ciągle dla strony czerwonej. Ładna ucieczka Sazaka, może się to podobać. Jeszcze Zef tutaj leci hyper, no ryzykuje dużo, ale obliczył to, że mu wystarczyło, żeby ciągle wygrywać. Gwiazdka jest dla Mimi Typcha w tej chwili, trzy gwiazdki on posiada, jeszcze Shimi tu jest łakomym kąskiem, również trzy. No, leci czterdzieści sekund, jeszcze dużo czasu, Sazak jest oznaczony. Myślę, że lepszy wybór niż Shimi, bo Shimi po formie będzie nie miał e, właśnie tego, no dzieje się na midzie, dużo, dużo Mimi Typch, jeszcze z Shimi, proszę, świetny Hypercharge wjechał. No i proszę, kończymy to przed czasem. Miała być strzelanina i mamy strzelaninę. Mamy strzelaninę, widzowie. Leci dobrze, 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 a Venix tutaj pyka. E, Zef jednak również mm, zainkasował fraga dla siebie. Mamy cztery gwiazdki dla drużyny czerwonej. Przepraszam za brak początku, ale niestety troszkę mi się tutaj zlagowało. <laughs> Mamy Mimi Typka, wariacika. Malaja leci sobie na tym J-Jongu. Bardzo ciekawy team comp. Proszę, Zef. Uderzenia, no gra case, bardzo dobrą postać, no i proszę, już zmienia sobie formę i daszuje, dobrze sobie radzi. No i Mimi Typ, proszę, zaskoczenie. Jeszcze Sazak poleciał, no dużo, dużo, dużo się tu dzieje dalej na midzie. Porozstawiane również pułapki. No i leci ciągle do ataku, przychodzi również Shimi, posiada Hypercharge, ale go tam Sazaka pokarały, proszę, jeszcze wchodzi ciałem tutaj Zef chroni, cztery gwiazdki, jest oznaczony, leci mocny rush na niego wraz za Venixem, Malaja, jeszcze za plecami już Mimi Typch, bardzo przybliżyli się do swoich oponentów, aczkolwiek to oni ciągle wygrywają, teraz cisną do tyłu, świetnie to wygląda Shimi, co za wjazd, co tu się stało? No i czterdzieści sekund do końca, no jeszcze może się dużo wydarzyć tak naprawdę. Leci jeszcze Malaja, widzi swoją szansę w biciu Sazaka, nie trafia jednak, a Venix mu leci z pomocą i Shimi znów kończy to spotkanie dwa do zera, no świetnie się to oglądało.
Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Maczak. Wracamy znów do naszego screama, a Felix tu ma potyczkę z Sazakiem, jeszcze do tego dochodzi Mimityp. Zmienił formę i daje ulta, który skutecznie obija budkę rywali. No i proszę, jeszcze tam próbuje Zef coś utrafić. Dobrze, Mimityp zmienia pozycję, a Felix ciągle na midzie tutaj króluje, jeszcze Sazak coś próbuje. Malaja teraz też tutaj obija już, no i szybko zeszła stacja dokująca Sazaka. Ciągle na lowku, proszę, utrzymuje się, no w końcu pada łupem drużyny niebieskiej. Shimi teraz tutaj snajpi, próbuje wysnajpić tu Malaję, no niestety sam przegrywa z nim pojedynek. Malaja może zaraz wyskoczyć w niebo. Jeszcze Sazak próbuje to defić, wyskakuje znów ze stacją dokującą Malaja, jednak atakuje tutaj. Ma już Hypercharge, Zef podchodzi, proszę. Robi się ciekawie. Jeszcze Avenix tutaj z pomocą przyszedł, no i ciągle świetną mają pozycję drużyna niebieska, ciągle króluje na midzie, no i tam e, obijają budeczkę, e, już druga tarcza zeszła. E, no i Sazak z killem, no i leci na hyperce, wbija się, no i leci po punkty procentowe. Shimi jeszcze próbuje coś obijać. No i to tyle było z tego rushu. Zef jeszcze na środku coś próbuje dodżować. No niestety nie udaje mu się, ale na takiej bliskiej odległości to jest bardzo mało możliwe, żeby wyszły wszystkie dodże. No i Mimityp jeszcze wjeżdża na hyperce, obija jeszcze Shimiego. Zef teraz będzie defił. Mimityp rzuca kolejnego ulta. No i to chyba będzie koniec drużyny czerwonej na ten moment, już tam troluje jeden z zawodników. Sazak ma bezpośrednie starcie z Avenixem, ciągle walczy chłopak. Jeszcze Malaja waluje ultem. No i to tyle będzie z tego meczu. Tam klauny wyskakują, widać, nie jest zbytnio dobra drużyna czerwona w tym momencie. Jeszcze <laughs> lecą z rushem. Zef na hyperce, nie poddaje się. Shimi znów wkracza do gry, jeszcze Malaję tutaj na blisko trzyma, dwadzieścia sekund do końca. No tutaj cyberbullying, jeden procent zostawiony chamsko. No to co, czekamy ciągle teraz na kolejny mecz. Mimity. Wracamy do starcia, kochani. Avenix, Mimityp, Malaja, Shimi, Sazak, Zef. Mamy mocne e, starcie na mapie Safe Zone. Bezpieczna strefa. Malaja tutaj wjeżdża na gadżecie, bardzo zapiernicza również Zef, jednak Avenix go skutecznie defi. No tam było mało H P zostało, także łatwo się z nim rozprawił. Póki co mamy e, obie budki po sto procent. Shimi jeszcze ciągle nie może trafić, Avenix jeszcze gadżetem go do, e, uwala. Leć, Mimityp już wjeżdża z pierwszym e, ultem trafionym również w budkę. No i pierwsza tarcza już jest chyba zbita, tak jest. Zef jeszcze, proszę, ładne kile dwa robi na midzie. Mimityp wraca do obrony, ale jeszcze rzuca ulta na atak jednak. Zef teraz troszkę zbije bazy, jeszcze tu Malaje Konsa. Pierwsza tarcza zbita, drużyna czerwona w końcu się wzięła do roboty. Jeszcze Avenix bardzo ładnie wleciał na hyperce.
Ale e, no niestety nic z tym nie zrobił. Zef jeszcze odpala Hypercharge, proszę. Tutaj wydaje się, że będzie szybkie zbicie budki. E, Avenix jeszcze odbija, proszę Zef, czternaście procent, tam Shimi nie trafia gadżetem. E, no i mamy sytuację bardzo podbramkową dla drużyny niebieskiej. E, Sazak teraz ucieka, wszyscy z prawej strony. Jeszcze Shimi na midzie powinien coś tu skroić. Proszę, trafiony Avenix. Jeszcze Sazak obija Malaję. Avenix ciągle przy życiu, w końcu pada łupem. E, Mimi Typ ciągle na e, dosyć spokojnym e, punkcie H P, ładne dodge. Malaja wjeżdża z hyperką, robi tu rozprawę. Zef jeszcze próbuje tutaj na boki. E, niestety to nie był zbytnio udany rush. Jeszcze tam hyperowa stacja do końca Sazaka coś obijało, ale proszę, dwadzieścia pięć procent już tylko zostało. Mimi Typ jeszcze celuje e, ultem, proszę, będzie zbijał kolejne punkty procentowe. Tak jest, już jest e, prawie dyszkę zjechał kolejną. Mamy remis, e, można powiedzieć. E, Malaja jeszcze tu otrzymuje obrażenia, jeszcze Avenix tu świetnie trafia Shimiego. Mimi Typ bardzo bliska odległość, świetnie sobie radzi z Zefem. E, na razie on tutaj próbuje coś wydefić, żeby nie stracili tej e, małej, aczkolwiek znaczącej przewagi. No niestety Malaja tu robi killa i wjeżdża i rozjeżdża. Koniec meczu. Witamy teraz. Znów mamy godzinę pierwszą dwadzieścia pięć, <laughs> pierwszą dwadzieścia osiem, dlatego nie będziemy rozpoczynać e, tutaj mocnych emocji, raczej komentarz będzie na chillku. Czekamy na meczyk tutaj e, tych oto graczy. Bardzo mocna ekipa tu, e, dwa pro, e, dwie pro rangi. E, tak w sumie to wszyscy są z naszego klubu Maczaki Biznesu. E, świetnie się to ogląda, zapraszamy serdecznie, proszę. Tak się prezentuje drafty. O, mamy Mortisa, e, mamy też Jackie, ciekawe tu rozwiązania, Mimi Typ. E, mamy też Doga, e, Malaja sobie pyka na Poco, też ciekawe rozwiązanie, ale tu Sazak trafia, oh my goodness! Ale poklikał, nie no, wyczyszczone jest. Bardzo małe boisko. <laughs> No i tak te drafty się prezentują, nawet nie zdążyłem przedstawić, tu Lumi świetnie się pokazuje, już Hypercharge poleciał w Mimi Typcha, Zef jeszcze dobija. Jest wzięty Avenix do światu wraz z Mutem, jeszcze świetne rozwiązanie. Malaja przegrywa swoją walkę wraz na Zefa, przepraszam, moje błędy, nie powinno tak być. Jeszcze Szymi klika po gola, przepraszam, kosza, cztery zero. Niespodziewanie, ciężko się komentuje to. Też dużo się dzieje, proszę Zef, próbuje swoich sił na Mortisku, już nie powiem jakim, ale Avenix klika, ma jeszcze hot doga. Pojawia się jednak już złapany we wrapa Zefik podaje na środek. Będą teraz skończyć zabawę. Już Zef wjeżdża na środek i pewne trafienie sześć do zera. No i mamy. Jest Cordeliusz, jest i Jackie. Też ciekawe tutaj pary. Mamy Zef, już leci po Malaję, jednak Malaja ma heala jeszcze, tak jest, na zero, nie można tak robić Mortiskiem bez posiadania ulta i proszę, Mimi Typ leci, dobrze wytrzymał ciśnienie do samego końca, wrzucił za dwa, ale pewnie, pewnie. No i proszę, Sazak już próbuje tańczyć wraz ze swoim ultem, leci jeszcze Zef, próbuje wraz ze swoimi atakami, jeszcze na lowku leci Shimi, muta daje Veniksowi, jednak Malaja wjeżdża i chroni całą sytuację, jeszcze leci tu mini typka złapanego przez Sazaka, leci Avenix na środku, no i leci, aj ultem mogło być trafienie, jeszcze tutaj zatrzymanie zostało. Malaja proszę, no sam tu niczego nie zrobi, za dwa rzuca Shimi, e, sytuacja wydaje się być e, na zero, jednak piłka w posiadaniu jest e, niebieskich, jeszcze kill na Zefie, proszę, Sazak wyczuł intencję rywala, podanie do Avenixa na środek, jednak niezbyt wiele się tu dzieje. Malaja jeszcze próbuje tu solową akcję, jednak na gitarce nie starczyło mu strun, no i Shimi pięć tysięcy strzela za trzy i kończy to spotkanie.
Wow. No siema.
Dziękujemy.
Właśnie zaczynamy. Shimi jest atakowany przez Avenixa. No Jezu, wielkie emocje od samego początku. Witamy na arenie Ring of the Fire. Jesteśmy tu na żywo z boiska w Star Park. Dla Was będzie przemawiał Maczak T V. Witam w tym screamie chłopaków, nocny scream. Jeszcze atakuje Zef, proszę, pociachał. A Venix wlatuje, no to już się zaczynają emocje, bo już pięćdziesiąt procent blisko jest drużyna niebieska. Mimi Typch jeszcze tam oznaczył gościa, Malaja poprawia mu lewym sierpowym Shimi, teraz został sam na Avenixa, proszę, daje ulta hyperowego bardzo blisko. Avenix z życiem e, udaje mu się mm, za pan brat. Sazak jeszcze oznaczony, ale dał jeszcze jeden ult, no a Venix, proszę, roztrzaskał im własną szpadą to wszystko, no i pewnie zdobywają kolejne punkty procentowe. Mimi Typch jeszcze na niewidzialności, nie widzieli tego zawodnicy. Bardzo dobra postać, jest to mocna, jeszcze od Malai dostaje e, tarczę i proszę, mają to wszystko. Shimi teraz atakuje wraz z Zefem, no i mamy jedenaście procent do końca, a Venix jeszcze wlatuje na hyperce, dużo mu brakowało do ulta, no dwa strzały, udało mu się pociachać. Zef jeszcze włącza swoją hyperkę, walczą jeszcze chłopacy, jednak Mimi Typch gasi zapał do comebacku, mocne jeszcze podejście wraz ze zmianą formy, no i mamy zwycięstwo pewne.
A, ciągle jest wyjście. Zaraz to przełączę. Będzie wszystko zajebiście. Zapraszamy na drugi mecz. No i witam Was znów z tej pięknej bitwy, którą tutaj ci aktorzy nam pokazują. Mimi Typch mocno bije już na daleko Zefa oraz Sazaka obijano. Weszli pewnie tym razem chłopacy w tej turze. Malaja jeszcze walczy wraz z ultem, no i Zef tu na blisko, no było blisko. <laughs> Sazak obija jeszcze rywali, nie mogę, nie może ich coś trafić, ciągle słabsza dyspozycja. No mamy fraga na Malai, nie miał co dużo do powiedzenia jeszcze na tym świetnej stacji dokującej, dwadzieścia dziewięć procent trzydzieści procent. Ładne prowadzenie się tu kroi, bardzo pewne pozycje, jeszcze Szymi z lewej strony tutaj przybiega, no i Zef traci życie, dobre wejście, jeszcze Mimi Typcha, Sazak oznaczony, jeszcze Szymi, piękne leczenie. No i mamy kolejnie, ciągle jest, są w środku, mają tą stację dokującą, wielki damage. Sazak przybliża nam to wszystko, no wiedział, że się kroi co nieco, no ale mogło to kosztować wielki błąd. No Szymi teraz został trupem, a Wenix go dobija szpadą. Malai dostaje hyperkę dosyć dziwną. <laughs> Mimi Typ poleciał tam zakosztować jeszcze krwi Szymiego. Zef wjeżdża. To nie była jeszcze hyperka, widzę, że mają ciągle naładowaną, widzę, że czeka na lepszą próbę, proszę, w dobre wejście wraz z kumplami. Proszę, zostawili tam w tyle Mimi Typka, on wjeżdża ich oznaczyć, jednak Szymi zdążył uleczyć, jeszcze daje emotkę, zabija Wenixa, mamy dobre prowadzenie. Faktycznie Zef teraz może jeszcze hyperką wszystko dokończyć. No i brawo, brawo, bardzo dobra dyspozycja całej drużyny czerwonej. Niebiescy w szoku.
Witam z ostatniej części tegoż niezwykle emocjonującego spotkania. Czerwoni pokazali swój pazur, Mimi Typ, proszę, tu z prawej podjeżdża, dobry rush, nie pozwolili tym razem e, od samego początku jeszcze Zef, jednak Mimi Typ uchodzi z życiem, proszę, Szymi, w klauny wrzucają Sazaki, Zef i Szymi, Zef już za ich plecami, na mucie nie może wysyłać żadnej z emotek. Mimi Typ trzysta H P, Szymi zadowolony z całej sytuacji, mają stację do końca na środku w bardzo dobrej pozycji, również Zef e, na blisko Malaje tu ciśnie, no i lata, no tam jeszcze Shimi poza kamerami zabija e, Mimi Typcha, leci tu, e, u góry też nasz kumpel Avenix, no nietrafiony mocno strzał Malai, Mimi Typch stara się coś zrobić hyperką, jednak upływa czas, Sazak, no i Avenix wjeżdża ze stacją dokującą, raczej nie miał co tu dużo powiedzieć jeszcze, Zef ciągle bardzo dobry, bliski kontakt, siedemset życia, Szymi jeszcze tu leczy chłopaków, Mimi Typch został jego e, trupem, e, Zef jeszcze ma hyperkę, to jest koniec tego spotkania. Nic więcej się tu nie wydarzy. Brawo, jeszcze tu cyberbullying o chłopaków, zwłaszcza Zefa, który dostał muta, to chociaż się w taki sposób pobawi, ale to są dobrzy znajomi, dlatego na pewno każdy dobrze się bawi. A Venix jeszcze pokazuje na wkurwie, co, na co go stać. Mimi Typ po lewej stronie, e, oznaczeni, no wiadomo, oni tu wejdą, mają też dużo H P, Zef jeszcze tutaj, no ciągle trzymają <laughs> bardzo pewni siebie. E, no ale e, Trikasem się popisał jeszcze Sazak, bardzo fajnie, dziękujemy za tą część.